XVII roku. XII wiek i to jest ten czas, kiedy właśnie górale z Atlasu Wysokiego, czyli ta dynastia Almohadów pod dowództwem niejakiego Jakuba Al-Manzura, zaczyna, jak jutro zobaczymy, ona jest przebudowaną salą, o 5000 mniej niż ten meczet w Casablance. Także dość duża sala modlitewna. Proszę Państwa, ten minaret, on się za jakiś czas wyłoni, znowu jest najwyższym takim wzniesieniem. Tutaj ma 75 metrów wysokości. Tak, sporo. No i zawsze tam, gdzie jest ta wieża, to jest plac. Dżemma to jest meczet po prostu, a słowo, znaczy dżemma to jest zgromadzenie tak naprawdę, tak? To, czyli zgromadzenie, bo tam zanim ten meczet powstał, gromadzili się ludzie i w celach modlitwy, i w celach posłuchania czego, co się dzieje w świecie ogólnie, tak? No bo opowiadacz bajek, no to nie tylko właśnie bajki przekazywał, ale też takie informacje konkretne. Wielbłądy częściowo zostawały przed murami, a częściowo wjeżdżały do środka, do tych zajazdów, tych funduków właśnie dla wielbłądów. Stąd też no, te tradycje poniekąd zostały, no wielbłądy marokańskie z dziećmi do późnych <laughs> godzin nocnych, tak? O, i znowu się wyłonił właśnie minaret meczetu Kutubija. Taki minaret składa się z dwóch części, to jest wieża w wieży, jedna w drugą tak jakby włożona. No, ponieważ dawniej to było tak, bo tam są schody albo rampa dla konia. Kiedyś tam właśnie taki muezin, co nawoływał, albo sam sułtan nawet, wjeżdżał na samą górę do tych okienek i na cztery strony świata modlitwy, tak, nawoływał. No teraz, proszę Państwa, <laughs> czasy się zmieniły, więc oni mają mikrofon. To jest taki park, jak u nas w Polsce, tak, taki park, tam są ławki po prostu od 9 do 18 takie parki są otwarte. Jak jest tutaj w lato 50 stopni, 55 czasami w słońcu, no to każdy skrawek palmy, nawet takiej małej czy jakiegokolwiek drzewa, no to daje takie zbawienie ochłody.
No, dużo zieleni.
Tam kupić różne rzeczy. I jak będą Państwo zmęczeni, to po prostu trzeba usiąść na dachu najlepiej, bo nie wleci. Po lewej, zobaczcie, jest plac, tam gdzie ci ludzie, tak? Więc my zaraz nawrócimy, tu nas autobus wysadzi i tu potem przyjdziecie koło tych dorożek, tak? Ja zaraz... Dorożki są tak około 180 dirhamów, taka przejażdżka dorożką, gdyby ktoś chciał.
No.
Wciągał, nie?
Ciciu.
Te na lodówku takie zwykłe.
A po co?
82. 82.
Argan, massage, bereber.
Tu.
Tutaj jest to zgromadzenie.
A już pani zapłaciła?
Tak.
To jest bardzo dobry podpis. A jadłyście coś? Ja jadłam zupę. No trzy te dirhamy kosztuje.
Gdzie?
Tak. No tą harirę.
Gdzie?
Tutaj w ostatniej tej alejce, tak w połowie.
A co to harira?
Trzy kosztuje.
No to cały czas wszyscy
Obserwować.
Chce pani posmakować?